Ostatnio znajomy podesłał mi taki link do pewnego programu, filmu dokumentalnego na temat radości z życia, z czego czerpiemy radość, i tam było kilka elementów, wysiłek fizyczny, co w przypadku osoby z niepełnosprawnością na przykład dla mnie jest no wręcz niemożliwe. Czasami bardzo chciałbym pobiegać, polatać, popływać, naprawdę porobić takie rzeczy, które wypociłyby mnie w pewnym sensie, bo jestem zdania, że człowiek bez takiej fali, dużego uderzenia wysiłku źle funkcjonuje i psychika też gorzej funkcjonuje. I to jest w mojej opinii takie dosyć ciężkie w długim terminie. Drugi element to było takie ładne słówko kluczowe, relationships, tak, czyli jakieś związki, tak, no w moim przypadku no to podobnie, ja tutaj nie na ten moment przynajmniej nie zanosi się, ażeby takowy związek był gdzieś tam na horyzoncie albo czekał na mnie przysłowiowy strzał Kupida, tak, jak to mówią. No to tak to wygląda. Niemniej jednak, co było clue tego całego programu, to fakt, że właśnie po tym wysiłku fizycznym i też właśnie po tych związkach, czy jeśli mamy jakieś takie grupy społeczności, w których jesteśmy mocno zaangażowani, ale też no, związek mężczyzny z kobietą, tak, to mamy większe prawdopodobieństwo przeżycia dłużej, aniżeli żyjąc w samotności. Tak więc, no, tak to wychodzi. Nie wiem, może wy też macie podobne odczucia albo słyszeliście o czymś podobnym. Będę ciekaw waszego zdania. Trzymajcie się, subskrybujcie i do następnego. Hej.